Ostatni dzień, dzień wyjazdu. Odprowadzamy córkę. Ładnie jest ubrana dzisiaj, bo dzisiaj ma zdjęcia. Marek wyjeżdża i pogoda. Jutro już będzie ładnie, ciepło. A wczoraj padało cały dzień i dzisiaj też. Tata, mama, Lili, Marcelinka i kot. Halo, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj z nudów robię taki roślinki w słoiku, bo widziałem na internecie. Byłem i nazbierałem tutaj takiego, takich roślinek. Nie wiem, czy to się przyjmie w ogóle. Tu mam piasek z Atlantyku, tu mam taki piasek z muszelkami i tutaj mam ziemię. Prawdziwą taką ziemię i chcę to umieścić w takim słoiku ładnym. Po górkach mam i znalazłem nad brzegiem oceanu jeszcze taki, taki kołek ścięty. Też długo leżał w wodzie i chcę ten słoik umieścić go tak, o właśnie w takiej pozycji, żeby, ta, żeby tej ziemi do połowy dosypać i żeby to fajnie się prezentowało. Ale myślę właśnie, jak to przymocować. Znalazłem, jeszcze wam pokażę taką linkę, więc tą linkę zaczepię tutaj i przymocuję akurat do tego. A z tyłu tak brzydko zrobię na taką blaszkę, a później pomyślę, jak to, jak to po prostu zrobić, żeby te blaszki nie było. Nie wiem, czy to jest brzydko, najwyżej później trochę przerobię. Jak to będzie rosło, coś takiego zrobiłem z tej strony sznurkiem i z tej strony to blaszkę. Później chcę to taką po prostu ozdobną sznurkiem tak zrobić i tu zawiązać i tu przymocować. O, jak będzie w środku coś tam rosło, no to wtedy zrobię tak ładnie. Na razie tymczasowo tak zrobiłem. Tu taki frędzelek ozdobny, specjalnie zostawiłem oryginalny. Dobra, zrobiłem tutaj taki, te najdrobniejsze kamyczki, wrzuciłem takie. Teraz wsypałem tej ziemi naturalnej, ale wcześniej taki wsadziłem filtr z maseczki, żeby ta ziemia tutaj nie wpadała. Wiadomo, że ona i tak będzie wpadała. Teraz tutaj chcę odizolować tą ziemię od tego elementu.
Żeby tutaj nasypać takiego miałkiego. Tylko się zastanawiam, czy nie wyciąć jeszcze z maseczki takiego filtru, bo mam tu taki piasek o, biały. Będzie fajnie też się prezentował, on będzie fajnie izolował tutaj. W momencie, kiedy ta woda będzie parować, zobaczcie, stąd ona będzie tutaj się skraplać z tej strony i będzie się skraplać na tej przykrywce. I po, po tej przykrywce będzie y, spadać i tutaj będzie po prostu fajnie spływać. Więc się być może, że zrobi co, coś fajnego. Z tej strony też muszę zrobić tutaj tego żwirku podsypać, bo jak tu będzie się skraplać na tej szklance, to będzie na tym szkle, to będzie fajnie to wyglądać. Na razie to tak robię delikatnie. Mam czasu dużo. Zobaczcie, nie wiem, czy mi się przyjmie. To być może, że będzie na pewno rosło, bo nie wyrwałem tego. To jest jakaś roślinka. Podejrzewam, to jakieś też jakieś trawki, które tam gdzieś sobie leżały, ale jest zdrowe. To bym chciał, żeby się przyjęło, ale to niestety korzonek urwałem, ale jak wsadzę, być może, że, że coś z tego wyjdzie. I mchy. Mchy są takie nietypowe, bo to nie są leśne. Nawet nie wiem, jak się nazywają, ale mam kilka rodzajów. I zobaczcie, co znalazłem. Największy mój skarb nad oceanem. Taką plakietkę, czyli kawałek szkła, który był wyszlifowany mega przez te kamienie i tu go przykleję i napiszę sobie datę. Później, tak jak mówię, przerobię tutaj, bo ten nie podoba mi się ten sznurek. Znaczy sznurek jest ok, tylko że wykonanie jego, tak samo ta blaszka nie jest na razie po prostu. O, tu widać, zobaczcie, z tej strony ten filtr też. No i zobaczymy później, jak to będzie wyglądać. No i ostatnie chwile, zobaczcie, teraz podlałem dwoma kieliszkami wody. Z tej strony brzydko wygląda, ale tu wam pokażę. Tak to wygląda. No zobaczymy, czy to będzie rosło. Trawka podejrzewam, że będzie rosła, czy mchy lubią słoneczko, ale na pewno będzie duża wilgotność. I teraz wstawiamy to na okno. I zobaczymy, co z tego będzie. Pierwszy tydzień, pierwsze dwa tygodnie przekonamy się, czy coś z tego będzie, czy nie. No rozrabiałem to trochę, zaświeciłem.